Muffinka, co dzisiaj jemy?
Dzisiaj, mój drogi.
Przenosimy się do Japonii i przetestujemy sobie najlepsze przepisy japońskie, jakie udało mi się znaleźć. Zobaczymy, czy uda mi się je zrobić.
Jak one smakują i czy w ogóle są jadalne?
Ale to będą słodycze czy coś słonego?
I to, i to, mój drogi. Zaczynamy od pierwszego, czyli od dango. Są to jakby takie kluseczki kolorowe nadziewane na patyk
Z sosikiem. Do nich potrzebuję mąki ryżowej.
Niestety nie znalazłam tej takiej kleistej, która jest do tego potrzebna. Miejmy nadzieję, że nasza będzie ok. I tak naprawdę do naszej mąki ryżowej dodajemy po troszeczku wody, żeby powstała plastelina.
Czemu plastelina?
No w sensie, że konsystencja w miarę jest. Teraz rozdzielam to na części.
I dodaję barwniki.
Spróbujmy. O nie, za dużo! O nie!
Muffinka, uważaj trochę!
Ugniatamy.
Mamy już nasze kuleczki. To jest zielony, niebieski i różowy.
I kuleczki do gotującej się wody.
Coś czuję, że to się zepsuje.
Czemu?
Mam takie wrażenie.
To ma być kluseczka.
Mówisz, że będzie dobrze?
A się przylgną do siebie, o nie.
Pilnuj ich.
No nie, czekajcie. I od momentu wypłynięcia mają się gotować Teraz robimy sosik.
50 minut.
Do sosiku potrzebujemy
1/3 szklanki cukru, 2 łyżki sosu sojowego.
Po którego leciałem z samego rana, bo ktoś go nie kupił.
Zapomniałam.
I do tego
1/3 szklanki wody.
I teraz to wszystko trzeba zagotować.
Wypłynęły kluseczki.
I teraz ziemniaczana mąka ze skrobią i dodajemy do sosiku. Sekundę, to się stało, to żyje!
Co się stało?
Ten sos!
To jest glut.
Ja! Dobra, chyba mu już wystarczy.
Zrobiłaś gluta!
O nie!
Slajma zrobiłaś, muffinka!
Nie chciałam! Trochę więcej wody dodam, to będzie lepiej. Wow, za dużo! Minęło 9 minutek, więc już wyjmujemy nasze kluseczki. Nie wiem, czy się już ugotowały, nie mam pojęcia. No ale trudno, zobaczymy.
Na razie wyglądają jak jakieś klopsiki!
Są kluski.
Ale wyglądają jak klopsiki. Klopsiki babuni.
Mamy nasze dango, mamy nasz sosik.
Teraz na tej mega, mega cute miseczce nadziejemy je na patyk. Po 3. Gorące.
Ja bym się bał troszeczkę tego jeść.
Polewamy tym dziwnym
sosem. Za gęsty zrobiłam, no ale cóż, uczę się. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Oczywiście dzisiaj popełnię masę błędów i pewnie będę miała masę złych produktów, ale jestem mega ciekawa ich potraw i czy w ogóle mi w miarę wyjdą. Jak on smakuje? Dziwnie, widzowie, dziwnie. Oczekiwania kontra rzeczywistość, widzowie. No ale trudno, próbujemy. Czy już w miarę ostygło, żeby spróbować? Zamoczymy w tym sosie. Z tym sosem ta kluska daje ciekawe połączenie. Daje 9 na 10. A teraz zrobimy mochi,
czyli ryżowe kuleczki.
Ja ugotowałam mój ryż w rice cookerze. Niestety nie mam mąki tej właśnie specjalnej kleistej ryżowej, ani mikrofali, żeby zrobić poprawnie ten przepis, więc spróbujemy zrobić to z ryżu. Rice cooker ugotował mi idealnie ryż na sushi, ale ja potrzebuję ciapy, czyli spróbujemy jeszcze go podgotować
w garnuszku.
Niestety skończyła mi się matcha, więc dodamy po prostu kakao. Ale takie też mogą być.
Dodajemy. Teraz spróbuję to zblendować. No i ponieważ robimy czekoladowe, to kakałko i miód będą naszym sosikiem.
Przepraszam, nadzieniem. No ogólnie mówię wam, nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale teraz trzeba wziąć podsypać i spróbować wyrobić.
skrobię kukurydzianą,
No to fajnie. No super zabawa.
Robić ciasto i kuleczki zrobić.
No trzeba na bulat rozsypać.
No chyba tak zrobię. I teraz tak, jak już mamy nasze kuleczki. A, nie nad talerzykiem. Nie. To musimy je nadziać tym nadzieniem, czyli po prostu do środka.
Jak ty chcesz? To szczykawką trzeba by było.
Nie, tak to się robi chyba, tak? Tylko najpierw, żeby to była matcha, no i tak dookoła.
Zabija?
Teoretycznie chyba za dużo nałożyłam nawet, ale coś w tym stylu. I kuleczka gotowa.
Może nasze mochi nie wyglądają jakoś wspaniale, aż zrobimy szybko zdjęcie.
Nie no, ładnie wyglądają.
Myślisz?
No?
No dobra, spróbujmy. Do tego jeszcze mamy napój kombuczę, która jest chyba...
Japońskim napojem z grzybów?
Czy coś takiego?
Co?
W życiu tego nie piłam! O nie, to wstrząsałam, to zgazowane. Brawo, muffina. <laughs> Nie wiedziałam, że to jest gazowane! Okej.
Nie, lekko gazowane.
Pachnie jak glony, ale dziwne.
Jeju,
Mateczko, ja wiem, że oni mają niektóre takie napoje, które są mega zdrowe. Nie wiem, czy to się do tego zalicza. Pij schłodzone. O. Ja daję temu 5 na 10, może bym się przekonała w dalekiej przyszłości, ale teraz spróbujmy ich mochi.
Kiedyś tam?
W środku mają ten sosik. No dobra, spróbujmy czekoladowych, bo matchy nie miałam. Oprócz tego, że no mam bardzo lejistą konsystencję, nie miałam tej mąki ryżowej, to powiem wam, 9 na 10.
Aż tak wysoko?
Teraz robimy temaki. Temaki, tak jak pamiętacie na tym filmiku, kiedy jajki tak...
Poleciliśmy w sumie do Japonii w Polsce przez godzinę, nieważne!
Jadłam pierwszy raz temaki, dlatego dzisiaj właśnie je odtworzymy. Ryż, tak jak już mówiłam, mam ugotowany.
Zostaje nam zmieszać go z octem, solą i cukrem.
Mamy tutaj naszą matę. Nie muszę jej zawinać folią, bo w sumie temaki są w środku. Pocięłam liść nori na dwie części i teraz ułożyć trzeba chyba tak.
A to jest ten taki rożek!
Tak!
Dobra, już mi się przypomniało.
Okej, spróbujmy. Raz go robiłam. Robiłam ogólnie dwustopniowy kurs sushi. Był trochę drogi, ale było naprawdę warto. Ale to już było tak dawno temu, że nie pamiętam. I chyba wtedy... Nie, nie robiłam wtedy temaki. Do środka dajemy O, zapomniałam jeszcze, no właśnie, Filadelfię.
paluszek krabowy.
Albo jakiś serek, ja mam akurat taki. I ja sobie to posmaruję tutaj. No i że nie mam sałaty, to damy tutaj troszeczkę jakiejś zieleninki.
I spróbujmy to zawinąć.
Może po skosie jakoś tak. Tak. I najważniejsze jest to, żeby ten róg tutaj był zamknięty i ma taki stożek z tego powstać. Tak! Coś w tym stylu! Ej, nie jest źle jak na pierwszy raz.
Nie jest idealnie, ale 9 na 10.
No dobra, czas na wielki test. <laughs> Dobra. Z sosem sojowym będzie perfekcyjna. 10 na 10. Teraz robimy kanapeczki z owocami, które wyglądają tak ślicznie. Jadłam taką w knajpce razem z moją przyjaciółką, ponieważ te kanapeczki nie są do końca japońskie, ale bardzo dużo dziewczyn w Japonii je właśnie robi.
Dlatego sama dzisiaj spróbuję zrobić. Potrzebuję do tego
bitej śmietany, którą właśnie próbuję ubić. Jak ja dawno takiej śmietanki nie kupowałam, o ja.
Ubijamy!
I zostawiam teraz kciuka do góry, jeśli lubicie Kitek pomocnik!
słodycze.
Z chlebka tostowego odcięłam skórki, albo do karmnika, albo do zjedzenia. Truskawki niestety miałam tylko mrożone, więc na wszelki wypadek mam banany.
Folia i bita śmietana.
Oczywiście boję się, że to w ogóle nie ma sensu z truskawkami mrożonymi, a niestety obecne są tak pryskane środkiem, na które mam uczulenie, więc wolę nie eksperymentować. Na tej folii, żeby było nam łatwiej później to przekroić chyba, weźmiemy
Dużo naszej śmietanki.
Ubyliśmy w końcu wegę, bo kitek się poddał. Pierwszy raz ją jem. Nie jest zła, jest okej. Chyba coś takiego. Musi być jej bardzo dużo.
Cała śmietanka na jedną kanapkę.
Nie!
Tak!
Najpierw spróbuję z bananem, bo mi się wydaje, że to prędzej wyjdzie niż to drugie. Kładziemy w tą, bo tu będziemy przekrajać. On musi się schować w tej śmietanie. Czy to ja dam radę przekroić? Oni mają takie wielkie te bocheny chleba, więc u nich jest to trochę prostsze. No i co? I dokładamy śmietanki.
Zamykamy. Opatulamy.
I zaraz ja to spróbuję przeciąć, ale najpierw dosłownie na chwilkę, może damy do zamrażarki, żeby było szybciej. I zrobimy drugą.
Muffinka, nie podjadaj!
Pyszna jest, o ja!
Przestań!
Mogłabym wielki gar jej zjeść. Okej, truskaweczki. Truskaweczki kładziemy jedna w tą, druga w tą, a trzecia nie wiem. <laughs> Trzecia chyba też, bo one były jakby tak od boku do przekrojenia. Spróbujmy tak. Nie, nie. Wracaj na to i się zamykaj.
Palcem!
To zrobimy. Wow, tak. Teraz nie wiem, czy w tej folii to przeciąć, czy bez tej folii.
No chyba w tej folii, no po to ją dawałaś.
To spróbujmy.
To się źle skończy. To się źle skończy! Nie idzie tak źle.
Nie mam ostrzejszego noża, to jest maks. Naprawdę. Widzowie, teraz koniecznie kciuka do góry dla mnie. A jeśli chcecie dołączyć do najsłodszej rodziny na całej YouTube, to koniecznie powinniście się zobaczcie przycisk subskrybuj kliknięty. I podziwiajmy, co nam tu wyszło. No, nie wyszło super równo, bo tak jak mówię, nie mieliśmy ostrego noża, ale tak nie jest źle.
Jest ładnie.
Jeszcze druga? O, druga fajnie wyszła. Sztosik. I to się chyba tak podaje. O, coś takiego. Truskawka niestety popłynęła, bo nie może być mrożona, ale spróbujmy
Sobie tego bananowego.
Jakie to jest wielkie! Ale to jest pyszne.
To jest zwykła kanapka z bitą śmietaną.
I bananem. Sztosik. I jeszcze bez skórki jest mięciutka. O ja, 10 na 10.
Teraz przyszła pora na dorayaki, czyli takie placuszki burgera, w środku którego jest słodkie nadzieje, z czerwonej fasoli, z nutelli, z miodu.
Dorayaki. W formie takiego
Widziałam ten przepis u Gabriela Hyodo i dzisiaj go odtworzymy. Wbijamy dwa jajeczka.
4 łyżki cukru. Tutaj łyżeczka miodu.
Miksujemy!
Teraz dajemy pół szklanki mąki.
Łyżeczka proszku do pieczenia i dwie łyżeczki wody. I miksujemy teraz
Wszyściutko.
I teoretycznie chyba robili to bez oleju, ale nie jestem pewna, więc no trudno, spróbujemy. Spróbujemy bez. Takie placuszki to muszą być przynajmniej dwa na sztukę. O, tutaj drugi.
Czy to wyjdzie?
Się okaże.
Teraz trzeba je obrócić, zobaczmy, czy bez oleju mi się udało.
Uuu, no, ładne.
Udało się! I one muszą być właśnie takie ciemniejsze.
Ej, eleganckie są, muffinka!
No?
To chyba najlepiej ci wyjdzie. Kitek zapeszył, tak?
Tak.
Podobno. Wcale, że nie, po prostu nie potrafisz.
<laughs> Moja wina, no nie!
No ja cię pogratulowałem ci, chciałem ci, a idę stąd.
I ostatni.
Zobaczcie! Spoczko, wyszły fajne.
To chcę stestować.
Nie robi się tak z nutelką.
Nutella.
Czemu taka tyci?
No bo taką dostałam.
Większą trzeba było kupić, to mi nie starczy.
Olcia mi dała!
Testowo mogę na to spróbować z tą matchą. To jest takie masło orzechowe w smaku matcha. Masło orzechowego nie lubię, ale to jest okej. Albo z miodem.
Bierzemy dwa takiego samego w miarę.
Uuu. Od foremki trzeba było robić.
O, to jest okej, w miarę, no w miarę.
I ja tego chcę z nutellą.
Dobrze, ale dasz mi gryzka testowego.
<laughs> Zależy, jak będzie smakować.
Smarujemy? Takie placuszki. I teoretycznie trzeba łączyć te brzegi, ale wydaje mi się, że z tych ludzi, których oglądałam, jak robili ten przepis, to nikomu zbytnio nie wyszło. Wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu mamy inne produkty, inne mąki Dobra, smacznego!
Niż w Japonii.
I to miał być mój. To mój miał być.
Proszę. No i jak?
No,
Jak tylko dotknęłam ciasta, jest pycha.
pyszne to jest.
Tak, ten miód w tym jest naprawdę rewelacyjny.
10 na 11 na 10.
No i to tyle. Koniecznie napiszcie w komentarzu, który przepis podobał Wam się najbardziej. I mi osobiście pancake'i. Chyba pancake'i.
No te placuszki są pyszne, właśnie je jem.
No, chociaż kanapka z bitą śmietaną. No sztos. Koniecznie piszemy w komentarzu, zostawiamy dużo kciuków w górę, a my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!